Cześć. Zapraszam Was do recenzji komiksu Star Wars Comics Poe Dameron, Eskadra Czarnych. Jest to pierwszy komiks Egmontu z serii historii Poe Damerona. Także pierwszy, który widać na okładce napis, że pierwszy komiks o bohaterze Przebudzenia Mocy. I jest to przedruk amerykańskiego, aktualnie wydawanego komiksu z serii właśnie Poe Dameron Star Wars, który oryginalnie ukazuje się nakładem wydawnictwa Marvel, a w wersji polskiej wydaje go polski wydawca, wydawnictwo Egmont. W skład tomu Eskadra Czarnych wchodzą dwie historie, zeszyty od 1 do 3, czyli Eskadra Czarnych, po angielsku Black Squadron, i zeszyty od 4 do 6 Lockdown. Wydanie zbiorcze na rynku amerykańskim ukazało się na początku grudnia 2016 roku, a ten komiks, ten tom ukazał się na początku lutego 2017 w Polsce. Autorem scenariusza Poe Dameron Eskadra Czarnych jest Charles Soule, a rysownikiem Phil Noto. Również jego autorstwa jest okładka. Jest to 10. tom dwumiesięcznika Star Wars Comics. Historia opowiedziana w tym wydaniu zbiorczym jest umiejscowiona pomiędzy powrotem Jedi a Przebudzeniem Mocy. Także poznajemy bohatera, którego niejednokrotnie widzieliśmy w najnowszym filmie z serii epizodów Gwiezdnych Wojen. Pojawiają się w komiksie również inni bohaterowie, których znamy z filmu Przebudzenie Mocy. Jest to droid BB-8 oraz księżniczka Leia. Zanim przejdziemy do omówienia fabuły komiksu oraz rysunków, tego jak nam się prace Phila Noto podobają, zróbmy szybkie porównanie tego wydania. W pierwszej kolejności porównajmy z innym wydaniem egmontowskim, wydaniem specjalnym Star Wars Comics. Ono ukazywało się mniej więcej do 2013-2014 roku, w każdym razie już go nie ma. Mamy tutaj zeszyt klejony, natomiast w wydaniu specjalnym mieliśmy zszywany.
Czy jest to lepsze? Nie wiem. Na pewno dużo ładniej się grzbiet prezentuje na półce. Ten sam rodzaj papieru, niezbyt gruby, okładka minimalnie grubsza niż strony w komiksie, które są na cienkim dosyć papierze, delikatnym, ale bardzo przyjemnie się z nich korzysta. A w porównaniu na przykład do oryginalnych marvelowskich jest to ten sam mniej więcej format, także grzbiet klejony. No natomiast w amerykańskim okładka jest sztywna, dużo grubsza niż w polskim. Same strony też są przyjemniejsze, grubsze, są mniej więcej tej grubości co okładka polskiego wydania. Natomiast polskie wydanie to jest 19,99, czyli niecałe 20 zł. Jeżeli chcemy kupować oryginalnego Marvela, no oczywiście mamy go dużo szybciej niż polskie wydanie. Musimy zapłacić w tej chwili Poe Dameron, ten pierwszy tom jest w polskich sklepach mniej więcej na poziomie 60 do 80 zł. Także różnica jest olbrzymia, czyli za cenę trochę gorszego, ale bardzo przyjemnego w czytaniu papieru. Ja bardzo lubię zarówno to zwykłe wydanie Star Wars Comics, jak i te wcześniejsze wydania specjalne, ekstra komiksy i tak dalej. I ten papier nie przeszkadza, a cena jest nieporównywalnie niższa. To, co zawsze mi się podobało w wydaniach egmontowskich, to umiejscowienie historii na osi czasu w porównaniu z latami historii, o których opowiadały filmy. Bardzo to ułatwia nam zorientowanie się, w którym momencie jesteśmy. Także wprowadzenie jest bardzo fajne, krótki spis treści, tego nie ma w amerykańskich wydaniach. No i to jest na pewno duży plus dla naszego wydawcy. Czas opowiedzieć nieco o zawartości komiksu. Zacznijmy od tego, że przedstawiony trochę lepiej, bliżej jest nam Poe Dameron, czyli pilot Nowej Republiki, zwerbowany przez Leię Organę do ruchu oporu. I to, co na starcie nie do końca mi odpowiada. Ja przynajmniej nie odniosłem wrażenia, żeby w filmie Przebudzenie Mocy Poe Dameron był takim cwaniaczkiem, który za każdym razem znajdzie jakąś uszczypliwą uwagę, odgryzie się swojemu oponentowi.
Tutaj właśnie trochę w kierunku takiego może Hana Solo idzie Poe Dameron. I mówiąc szczerze, trochę jestem zawiedziony, nie do końca kupuję tę postać w tej formie. Jestem też bardzo ciekaw, jak Poe Dameron zostanie przedstawiony w kolejnych filmach, w epizodzie 8, no i miejmy nadzieję, że w 9, o ile dożyję do niego. Możliwe też, że ja zwyczajnie nie kojarzę, że faktycznie tak wyglądał, tak był przedstawiony charakter Poe Damerona w filmie. Nie miałem możliwości przed recenzją odświeżyć sobie filmu Przebudzenie Mocy. No natomiast nie do końca tak bym widział tę postać. Ciężko mi powiedzieć, jakie cechy charakteru bym mu nadał, natomiast wydaje mi się, że trochę za dużo mamy takich łobuziaków ogólnie w kinematografii, w różnych historiach, w tym w Star Warsach. Wystarczy przecież nam Han Solo. Rysunki Phila Noto mnie osobiście bardzo odpowiadają. Bardzo mi się podoba realistyczne przedstawianie twarzy. Poe Dameron jest dobrze odwzorowany aktor grający tę postać. Twarze mają fajne, ale może nawet nie nazbyt szczegółowe elementy pododawane. Gdzie to nie jest potrzebne, mamy dużo mniejszą ilość szczegółów. Fajne czarne konturowanie. Ja bardzo lubię tego typu kreskę taką typowo komiksową, nie udającą obrazów olejnych, zdjęć, filmów, czegokolwiek. Dobra, fajna komiksowa kreska. Leia wysyła Poe Damerona wraz z jego oddziałem na tajną misję, w której ma on odnaleźć Lor San Tekkę, zanim zrobi to najwyższy porządek i w ten sposób zwiększyć siły ruchu oporu w walce z instytucją, która de facto jest następcą Imperium. W pierwszej historii poznajemy nową osobistość z nowego porządku, agenta Terexa, bardzo przebiegłego jegomościa. Pojawia się też stara znajoma, czyli kapitan Phasma. I ta opowieść zawiera w sobie trochę walk pomiędzy pilotami jednej i drugiej strony. Trochę się dzieje również na lądzie. Pojawiają się także istoty, które mi nie do końca pasują. Bardziej mi pasują do jakiejś historii o superbohaterach Marvela.
Ale możliwe, że zwyczajnie się czepiam. Część Lockdown, czyli w polskim tłumaczeniu w zamknięciu, to dalsza część poszukiwań zaginionego źródła dotarcia do Luke'a Skywalkera. I tutaj trafiają bohaterowie na planetę, stację więzienną i próbują się układać w celu pozyskania dalszych informacji. Znowu mamy zwroty akcji, znowu mamy sprytne wyjścia, pojawia nam się nieco bardziej rozbudowana rola BB-8, która świetnie nawiązuje do tego, co widzieliśmy w filmie. Generalnie również ciekawa historia, pozwalająca bardzo dobrze wczuć się w klimat Gwiezdnych Wojen, w postacie, w rasy, w scenerię, która tak dobrze jest nam znana z filmów czy z wcześniejszych komiksów. Całe wydanie Poe Dameron Eskadra Czarnych, czyli pierwsze wydanie w serii Star Wars Comics w tym roku, w 2017, jest fajną, dobrą, przyjemną, lekką lekturą. Nie mamy tutaj zbyt głębokich rozważań, ale też trochę pewne rzeczy nas zaskakują i przyjemnie się to czyta. Ja bardzo lubię klimat właśnie tych tłumaczonych na język polski Gwiezdnych Wojen. Być może to właśnie przez ten delikatny papier, z którym trzeba się trochę ostrożniej obchodzić, więc siłą rzeczy i tak już pielęgnowane przeze mnie Gwiezdne Wojny jeszcze większą atencję zyskują. Ja uważam, że zwłaszcza w tej cenie, którą nam proponuje Egmont, po prostu żal nie sięgnąć po ten komiks i nie dołączyć go do swojej kolekcji. Dzięki bardzo, bądźcie z nami zarówno na Facebooku, na YouTubie, poprzez subskrypcję, lajkowanie naszego profilu. Dzięki. Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.